Witamy serdecznie, to Ośrodek Szkolenia Kierowców Lejdis. Dzisiaj będziemy sobie przejeżdżać przez sygnalizator ogólny, przez torowisko tramwajowe. I jak to zrobić poprawnie, żeby nie spowodować sobie tutaj jakiegoś zagrożenia w ruchu drogowym. Będziemy skręcać na skrzyżowaniu z sygnalizacją w prawo i popatrzmy sobie, że właśnie mamy sygnalizator ogólny, czyli niebezkolizyjny, czyli wiadomo, że jak mamy zielone, to zielony też może mieć w tym momencie, może przejeżdżać też tramwaj. Więc zwróćmy sobie uwagę na to, czy na torowisku tramwajowym tramwaju nie ma. Jak to zrobić? Obserwujemy sobie z przeciwka, widać, że nie ma. I teraz najlepiej albo popatrzeć sobie w lusterku, no i obserwujemy, że tramwaj nam tam nadjeżdża.
Jedzie.
To co w takiej sytuacji robimy?
Specjalne zamówienie.
Chyba zamówiliśmy specjalnie. Czekamy na niego, aż on przyjedzie, tak? Bo przecinamy mu drogę, więc pamiętajmy o tym, że w tym momencie jak my mamy zielone, to tramwaj też przyjeżdża, ale nie zapominajmy też o pieszych i akurat w tym miejscu również rowerzystów, więc w momencie, kiedy wjechalibyście na torowisko tramwajowe, to pamiętajcie też o tych pieszych. Nie cieszmy się, że już przyjechał tramwaj i przejeżdżamy dalej sami, tylko też obserwujemy dalszą drogę, jak ona wygląda. Dobrze, bardzo dziękuję za uwagę i zapraszamy na kolejne nasze filmy.